Dziś chciałem Wam pokazać, jak palę w piecu nadmuchowym. Zobaczcie, tu są takie wiórki, znaczy zrębki, około dziesięć do piętnastu milimetrów. One tak się powoli palą. Nasypałem dopiero przed chwilą. No dobra, zamykamy to. Zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają. Zobaczcie. Zrobiłem sobie taką maszynę rębak. Pewnie tam na moich filmach możecie zobaczyć. Mam takich w worku chyba z pięćdziesiąt. Nikt tym nie chce palić po prostu. Każdy by chciał tylko palić takim. Takim drewnem. Nawet już takimi to już niektórzy nie chcą. Oni by tylko takie kawały włożyli, jak mają duże piece, pięć, dziesięć i tylko takimi palili. A ja palę wszystkimi, wszystkim, oprócz liści. Liści, liści tutaj nie ma. To są patyki, gałązki, które leżały po kilka lat, porębakowałem. No i sobie nimi tak powoli palę i mam ciepło w warsztacie. Ile teraz mam? siedemnaście stopni. Tutaj, w tym miejscu, a piec stoi przeciwległym. No teraz otwarte są drzwi, bo chciałem wam pokazać. Zobaczcie, w rzeczywistym czasie, film bez montażu. Zobaczcie, z komina to tylko taki, taki biały dymek leci. Tylko, tylko. Tylko, tylko minimalny. Nawet go dobrze nie widać, trzeba się dobrze wpatrzeć. A jak wy sobie radzicie w warsztacie w zimę? Napiszcie w komentarzu, chętnie przeczytam.